W tym filmie pokażę Ci, jak możesz rozwiązać problem, jeśli aplikacja Roblox się zacina. Jeśli uznasz to za pomocne, zasubskrybuj i zostaw polubienie. Przejdźmy do dwóch rozwiązań. Pierwsze rozwiązanie polega na tym, że musisz wejść do App Store, a jeśli korzystasz z telefonu z Androidem, do Google Play Store. Następnie wyszukaj aplikację Roblox, klikając ikonę lupy i wpisując Roblox. Sprawdź, czy po prawej stronie pojawia się przycisk Aktualizuj, tak jak w moim przypadku. Jeśli tak, naciśnij go i poczekaj, aż aktualizacja się zakończy. Zazwyczaj aktualizacje rozwiązują pewne problemy w grze, które mogą powodować lagi lub pogarszać działanie aplikacji. Drugie rozwiązanie, jeśli nie masz przycisku Aktualizuj, to wejście w ustawienia iPhone'a. Następnie przewiń w dół i wybierz Ogólne. Teraz naciśnij Pamięć iPhone'a. Za pierwszym razem musisz poczekać, aż się załaduje. Następnie znajdź aplikację Roblox na liście i kliknij ją. Pojawi się niebieski przycisk, naciśnij go, poczekaj, aż proces się zakończy, a potem ponownie kliknij niebieski przycisk. Gdy kółko ładowania zniknie, zobaczysz przycisk Zainstaluj ponownie aplikację. Naciśnij go i nie martw się, wykonując te kroki, nie stracisz ani swojego konta, ani postępów w grach. Poczekaj, aż instalacja się zakończy i sprawdź, czy lagi ustąpiły. Jeśli chcesz nauczyć się obsługiwać swojego iPhone'a w prostych krokach, zajrzyj do opisu. Dzięki za obejrzenie tego filmu.